Brak zatrzymania się w pozycji końcowej oraz niekontrolowana faza opuszczania sprawią, że to ćwiczenie traci sens, dlatego że omijamy fazę, w której opór jest największy. Unoś hantle najwyżej jak to możliwe, ale postaraj się przy tym jak najmniej odrywać klatkę piersiową od ławki. Zwróć szczególną uwagę na to, aby zatrzymać się na samej górze, ponieważ wykonując to ćwiczenie z hantlami, jedyne sensowne obciążenie jest właśnie wtedy, kiedy hantle znajdują się blisko pozycji końcowej. W związku z tym nie skupiaj się na unoszeniu hantli do góry, tylko na tym, aby zatrzymać się na co najmniej sekundę w momencie, kiedy nie będziesz w stanie już wyżej unieść hantli i dopiero wtedy przejdź do kontrolowanej fazy opuszczania. Jeżeli podoba Ci się sposób, w jaki przekazuję wiedzę, to zachęcam Cię do zapoznania się z ofertą w wyróżnionej relacji na moim Instagramie. Możesz znaleźć tam atlas mojego autorstwa, gdzie znajduje się ponad 80 ćwiczeń, które pomogą Ci osiągnąć Twoją wymarzoną sylwetkę. Natomiast jeżeli szukasz profesjonalnej opieki trenerskiej, to na moim Instagramie znajdziesz szczegółowy opis tego, jak pomagam moim podopiecznym zrealizować ich cel. Nie czekaj na idealny moment, tylko zrób pierwszy krok w stronę swojej wymarzonej sylwetki, wysyłając mi ankietę wstępną na maila znajdującego się na samym dole tego dokumentu.